Witajcie! Dzisiaj zabierzemy Was ponownie w podróż do czasów starożytnej Grecji. Zapraszam Was do odkrycia historii Prometeusza i jego niezwykłego daru, który zapoczątkował powstanie cywilizacji. Mitologia grecka jest pełna fascynujących postaci i opowieści. Jednym z głównych bohaterów jest Prometeusz, tytan, który odegrał kluczową rolę w historii ludzkości. Jego imię jest synonimem odwagi, inteligencji i troski o ludzi. Dzięki niemu światło wkroczyło do ciemności, a człowiek zyskał narzędzia, wiedzę i siłę, aby tworzyć cywilizację. W czasach przed przybyciem ognia starożytna Grecja była miejscem pełnym ciemności i prymitywności. Ludzie żyli w surowych warunkach, pozbawieni narzędzi, ognia i wiedzy. Ich codzienne życie było pełne trudności i ograniczeń. Jednak wszystko miało się zmienić dzięki Prometeuszowi. Jego imię oznacza ten, który myśli przed lub ten, który przewiduje. Był on niezwykle inteligentny i przebiegły, a zarazem oddany sprawom ludzkości. Prometeusz to tytan, który wykazywał się wielką mądrością i sprytem. Jego ojcem był Japet, jeden z najpotężniejszych tytanów, a jego braćmi byli Atlas, Epimeteusz i Menoitios. Prometeusz miał również znaczących potomków, takich jak Deukalion, który przetrwał potop zesłany przez Zeusa na ludzkość. Według mitu Prometeusz ulepił człowieka z gliny, symbolizującej ziemię, i zmieszał ją ze łzami, oznaczającymi empatię i współczucie. Aby nadać człowiekowi duszę, Prometeusz postanowił sięgnąć po boski ogień. Wiedział, że ogień jest symbolem mocy i życia. Ukradł kilka iskier z rydwanu Heliosa, boga słońca, i tchnął je w człowieka, aby ożywić go boskim tchnieniem. Prometeusz chciał dać ludziom więcej. Wykorzystał więc okazję, gdy Zeus zorganizował ucztę dla bogów i ludzi. Prometeusz miał zadecydować, jak podzielić ofiarowanego byka między obie strony. Sprytnie ukrył mięso pod żołądkiem zwierzęcia, a kości pod tłuszczem. Zeus wybrał worek z tłuszczem, myśląc, że znajdzie tam najlepsze mięso. W ten sposób Prometeusz oszukał Zeusa i zapewnił ludziom lepszy kawałek ofiary. Zeus, rozwścieczony oszustwem Prometeusza, postanowił ukarać go oraz ludzi. Zabrał im ogień, niezbędny do życia. Prometeusz nie poddał się, lecz postanowił wykraść bogom Olimpu ogień, który był przywilejem tylko dla nich. Zakradł się na Olimp i skrył iskry w łodydze kopru. Był to zręczny i przebiegły sposób, aby ukryć ogień przed wzrokiem Zeusa. W ten sposób po raz drugi obdarzył ich ogniem. Przekazanie daru ognia ludziom przez Prometeusza miało znaczące konsekwencje i głęboki wpływ na ich życie. Odkrycie i wykorzystanie ognia otworzyło przed nimi nowe możliwości i zapoczątkowało rozwój cywilizacji.
Ogień stał się nieodłącznym elementem gotowania, co miało duże znaczenie dla ludzi. Mogli przygotowywać posiłki, a gotowanie na ogniu przyczyniło się do rozwoju kulinarnych umiejętności i stworzenia różnorodnych potraw, co stanowiło ważny aspekt kultury i społeczeństwa. Przekazanie daru ognia umożliwiło również ludziom poznanie technik obróbki metali. Poprzez wykorzystanie ognia w procesie topienia i formowania metalu, ludzie zaczęli tworzyć narzędzia, broń, ozdoby i wiele innych przedmiotów. Ogniwo między ogniem a metalami stało się źródłem nowych możliwości, rozwoju technologii i osiągnięć w dziedzinie rzemiosła oraz przemysłu. Prometeusz był tytanem, który sprzeciwił się Zeusowi, najwyższemu bogu, i podarował ludziom ogień. Był to dar, który miał zmienić los ludzkości i dać jej szansę na rozwój i postęp. Zeus nie był zadowolony z tego, że Prometeusz zdradził tajemnicę bogów i pozwolił ludziom korzystać z ich mocy. Postanowił więc wymierzyć sprawiedliwość i ukarać Prometeusza za jego nieposłuszeństwo. Zeus skazał Prometeusza na okrutną karę. Przykuł go łańcuchami do skały na wysokim szczycie Kaukazu, gdzie miał wiecznie cierpieć. Co dzień wielki orzeł o imieniu Aetos Dios, który był uosobieniem Zeusa, przybywał i rozrywał mu wątrobę dziobem. Co noc rana się goiła, by znów być rozdarta następnego dnia. Była to niewyobrażalna tortura, która miała być ostrzeżeniem dla innych, którzy chcieliby się sprzeciwić Zeusowi. Prometeusz musiał znosić wieczne bóle za swoją odwagę i hojność. Jego kara miała też głębsze znaczenie. Przykucie do skały symbolizowało ograniczenie wolności i kreatywności ludzi przez bogów. Nieustanne cierpienie miało pokazać ludziom, że bunt przeciwko Zeusowi jest daremny i niesie ze sobą tragiczne skutki. Prometeusz jednak nie poddał się, nie żałował swojego czynu i nie prosił o łaskę. Zachował dumę i wierność swoim ideałom. Jednakże los Prometeusza zmienił się na lepsze, gdy spotkał Heraklesa, syna Zeusa i śmiertelniczki Alkmeny. Herakles był jednym z największych herosów greckich, który musiał wykonać 12 trudnych prac na rozkaz króla Eurysteusza. W ramach jednej z tych prac Herakles dotarł do Kaukazu, gdzie zobaczył przykutego do skały Prometeusza. Herakles zabił orła, który codziennie wyjadał wątrobę Prometeusza i uwolnił go z łańcuchów. Prometeusz był wdzięczny Heraklesowi za jego pomoc i przepowiedział mu przyszłość. Powiedział mu też, jak zdobyć złote jabłka Hesperyd, które były jednym z celów jego podróży. W ten sposób Herakles i Prometeusz stali się przyjaciółmi i wzajemnie się wspierali. Prometeusz, mimo swojej kary i cierpień, pozostawił trwałe dziedzictwo, które miało znaczący wpływ na rozwój cywilizacji, nauki, sztuki i kulturę.
Dar ognia przekazany przez Prometeusza miał duże znaczenie dla rozwoju cywilizacji. Ludzie nauczyli się wykorzystywać ogień w wielu dziedzinach życia. Ogień umożliwił im gotowanie jedzenia. Wykorzystując ogień, mogli też przetwarzać metale i tworzyć narzędzia oraz broń, co przyczyniło się do rozwoju technologii i osiągnięć cywilizacyjnych. Jego bunt przeciwko ograniczeniom i troska o ludzkość otworzyły drzwi do postępu naukowego i intelektualnego. Ludzie zainspirowani jego postawą dążyli do poznania świata i zgłębiania tajemnic natury. Prometeusz zapoczątkował erę odkryć i rozwoju. Prometeusz jako bohater i buntownik zainspirował artystów i twórców na przestrzeni wieków. Jego opowieść stała się motywem licznych dzieł sztuki, literatury i teatru. Prometeusz symbolizuje odwagę, wolność i niezależność, które są podstawowymi wartościami w sztuce i kulturze. Jego postać przetrwała jako ikona i inspiracja dla kolejnych pokoleń. Prometeusz i dar ognia to fascynująca opowieść, która pokazuje nam znaczenie wiedzy, oświaty i ducha niezależności. Dar ognia, przekazany przez Prometeusza, symbolizuje naszą zdolność do odkrywania, tworzenia i przekraczania granic. To dzięki niemu ludzkość dokonała postępu i rozwój, budując cywilizację i dążąc do wyższych celów. Prometeusz jako postać mitologiczna ma ogromny wpływ na ludzkość. Jego odwaga, troska o ludzi i walka o wolność stanowią inspirację dla nas wszystkich. Jego historia przypomina nam, że każdy z nas może dokonać zmiany i wpływać na świat wokół nas. Chcielibyśmy zakończyć ten film, wyrażając Wam, drodzy widzowie, nasze podziękowania za obejrzenie. Wasze wsparcie jest niezwykle ważne dla naszego kanału. Zachęcamy Was do subskrypcji naszego kanału i polubienia tego filmu. To pomoże nam w rozwijaniu się i tworzeniu kolejnych ciekawych treści.